Andrzej Henryk Mielczarek. Mój krajobraz letni. Ślepia aut śpią, zgasły na parkingu. Ulica poranna zaspana, gramoli się ślamazarnie. Chmurami niebo szarością zasnute. Leniwie przeciera oczy nowy dzień wakacyjny. Ni to ciszą, ni to zgiełkiem śpiącym, ospałą muzyką powolną. Na asfalcie grają nuty rozespane silnikom aut i opon szurgotem. Dzień przytłumiony leniwie zaczyna się nowy. Nie rześki, lecz taki popaprany, spowolniony, nierealny. Nawet ptaki ucichły i mój oddech zaciska się w gardle niespieszny. Upał wciska się powoli w mój krajobraz letni, dyszący jak grilla zwoje dymu skwierczące.